Cześć, witajcie, z tej strony Dawid i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale. Ciekawostki o youtuberach. Żeby był kolejny odcinek, musicie wbić 50 wyświetleń. A to pomyślicie dlaczego? A to dlatego, że ta seria trochę jest trudna do nagrywania dla mnie, dlatego jakiś próg gwarantowany niestety musi być. Dzisiejszy odcinek będzie o wilgotnym gupiku, dlatego ja już nie przedłużam i zapraszam do dzisiejszego filmu. Kanał Wilgotny Gupik zebrał ponad 2000 subskrybentów i 430 tysięcy wyświetleń ze wszystkich 625 filmów. Kanał ten ma 5 lat, został utworzony 31 grudnia 2017, a odcinek był pierwszy nagrany, widzicie, jakby 4 lata temu, niby był rok przerwy, a to dlatego, że został on nagrany po prostu dzień później, dlatego tak to by dziwnie wyglądało. Ten kanał jest dosyć popularny, bo ja najwięcej miesięcznie zdobywam około 32 centy, nie, 75 najwięcej centów miesięcznie, ale i tak nie zarabiam, tylko tak mówię. A jakby Wilgotny Gupik zarabiał, ale nie zarabia, to by dostawał około 8 euro najwięcej, a to w przeliczeniu na złote to jest 32 złote, bo z euro teraz ma, znaczy euro ma teraz chyba 4 złote, dokładnie nie wiem. Jak to sobie sprawdźcie, bo teraz wszystko się zmienia, naprawdę. Dobra, ten kanał, pierwsze odcinki były dosyć popularne, bo widzicie 683 wyświetlenia na pierwszym odcinku, a na szóstym odcinku było 2005, 2000, ponad 2000 wyświetleń, dlatego bardzo dużo. Bardzo. Ja na przykład na szóstym odcinku moim już sprawdzam za chwilę, czekajcie chwilę, bo zobaczcie, teraz przenieśliśmy się na kanał Rybka yt 12, mój. I mój szósty odcinek miał tylko 79 wyświetleń, dlatego bardzo dużo w porównaniu do właśnie Wilgotnego Gupika. Kanał Wilgotny Gupik, no na tym można znaleźć głównie zwierzęta, nawet tylko zwierzęta, takie jak tu widzicie, krewetki widać po miniaturce, gupiki, inne rybki, skalarki, papugi. Papugi, były też filmy z kanarkiem. Widziałem tam jeszcze był film kiedyś z modliszką, z kotkiem, z jaszczurką. Widzimy się albo teraz, nie muszę stopować filmu, od najstarszego.
I też miał, widzicie, o ja cię kręcę, myszoskoczki też ma, dlatego no ciekawie, ciekawie. Jak ktoś lubi zwierzęta, to każdy znajdzie coś tutaj właśnie dla siebie. Ta oto miniaturka z figą, nie figą, tylko nim, znaczy papugą falistą, nie wiem jak ona się nazywała, przepraszam. Ona się nazywała, jak ona się nazywała? O, Luna ona się nazywała, to chyba był właśnie miniaturka z Luną, ale dokładnie nie wiem. Ale ta miniaturka nie była od samego początku, bo pierwsza była właśnie ta, jak tu widzicie na tej oto miniaturce, przybliżę wam jeszcze. O tak ta miniaturka wyglądała. Też z ptaszkiem, ale jakimś innym, to chyba z kanarkiem jakimś. No, fajna, fajna miniaturka. Wilgotny gupik, jak widzicie, się pokazuje. Tutaj w pierwszym odcinku się pokazał i w którymś innym. Jakby wilgotny... Poprosiłeś mnie, żebym nie oglądał pierwszych odcinków, bo nie wiem, na względu na filmik czy na twarz, ale na twarz to spokojnie, nie martw się, bo już widziałem twoją twarz kiedyś, kiedy byłem u ciebie, bo prawie co rok u ciebie przyjeżdżam. Od, nie wiem, kiedy miałem 7 lat? Nie wiem dokładnie. Ale widzicie, wilgotny gupik się pokazuje. Też, ale ten kanał chyba, znaczy ta miniaturka chyba została stworzona w tym filmie. Bo widzicie, tu jest takie same tło, chyba właśnie na tym tle została ta miniaturka zrobiona. A dokładnie nie mam pojęcia. I nie wiem, czy z tym ptaszkiem, ale to mniejsza. No. No i to by było na tyle. Co jeszcze bym tu mógł dodać takiego ciekawego, którego wam może was zaciekawić. Też bardzo, bardzo dziękuję, Wilgotny Gupik, że robiłeś. Na przykład dziękuję za 70 subskrypcji, dziękuję za 20 subskrypcji. O tutaj, bo wtedy bardzo mi pomogłeś robienie tego materiału, dlatego bardzo Ci, Wilgotny Gupik, dziękuję. Informacje osobiste, które nie mogę niestety powiedzieć o nim, to już możecie sobie myśleć, ile on tam, na przykład ile, nie wiem, ile on tam ma lat, czy może coś takiego. To już możecie sobie wpisać teorię. Ale tutaj jak te odcinki tak wzrokowo oglądam, to widzę, że tutaj jest nawet jakaś jaszczurka. Pamiętam tą jaszczurkę. Ta jaszczurka, nie wiem, czy to jest dokładnie ta, ale tą jaszczurkę, jakąś jaszczurkę, albo to były kameleony, dokładnie nie pamiętam, ale chyba kameleona, dwa kamaleony, nie, kameleony, co ja powiedziałem.
Też dostał od szkoły, jak dobrze pamiętam, żeby się nim opiekować na wakacje, czy coś takiego. Ale widać też tutaj są właśnie takie inne gady, płazy i w ogóle wszystko tu jest. Nawet jest żółw tutaj. Jest dużo rzeczy, dlatego jest dron na przykład, też fajne. I też Wilgotny Gupik mi mówił, że na wakacje, jak przyjadę do niego, to będzie miał już drona naprawionego, dlatego bardzo się cieszę z tego powodu. Jeszcze możemy zobaczyć jego film. O, widzicie? Tą miniaturkę już miał od 223 subskrypcji, ale może jak w jakichś innych miał jeszcze tą samą miniaturkę. Zobaczymy. O nie. Od 120 subskrypcji chyba już nie robił żadnych specjali za bardzo, jak tu widać, dlatego tak, kiedy miał około 150, nie wiem dokładnie, dziękuję Wam za... A to nie pokazał niestety miniaturki. Ale już kiedy miał około 200 subskrypcji, to miał już właśnie tą stałą miniaturkę. Dlatego tak to by właśnie wyglądało. No to tak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapeczkę w górę. Fajnie by było. No i co? Pozdrawiam Cię, Wilgotny Gupik. Pozdrawiam Was, widzowie. No to co? Ja już się będę z Wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!